Repatriantów było kierowanych na tak zwane ziemie odzyskane, czy też uzyskane, jak, jak kto woli. Ale czy wiemy, mamy takie statystyki odnośnie tego, jak wielu, jak wiele osób właśnie zza Buga przybyło tutaj do Wadowic? Czy w ogóle były takie transporty? Jak wyglądała w ogóle zmiana struktury społecznej w Wadowicach? Jak szybko rosła liczba mieszkańców w pierwszych latach po wojnie?
Jeżeli chodzi o liczbę mieszkańców, to dane mamy, pierwsze powojenne dane są z, bodajże chyba z pierwszego kwietnia tysiąc czterysta piątego roku i to jest dokładnie sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt osób. Przy znaczącej przewadze kobiet nad mężczyznami, no ale to jest jakby zrozumiałe dla tego okresu. Jeżeli chodzi o, w cudzysłowie, repatriację zza Buga, bo to słowo repatriacja tak w stosunku do Polaków, jak i nie wiem, Niemców przesiedlanych do Niemiec jest w ogóle kompletnie niewłaściwe i nie powinniśmy go używać, bo tu nikt nie wracał do ojczyzny, tylko po prostu się musiał przemieścić, nie py-, nie pytano o zgodę. To się z takimi repatriacjami do Wadowic akurat w tym okresie tysiąc czterysta piątego roku nie spotkałem. Z tego co wiem, to celowo i planowo ta ludność była przesiedlana wyłącznie na ziemię właśnie te odzyskane, czy nie wiem, zachodnie i północne. Natomiast z samymi przesiedleniami być może były jakieś pojedyncze przypadki, ale wiedzy na ten temat, yy, wiedzy na ten temat nie mam. Te przesiedlenia miały być celowane właśnie też, jakbyśmy sobie to popatrzyli na mapę, to, to z tych powiatów powiedzmy, czy województw południowych drugiej Rzeczpospolitej, no ci, którzy mieszkali, nie wiem, pod, pod Tarnopolem mieli trafiać na Dolny Śląsk, ci, którzy gdzieś tam mieszkali na Wileńszczyźnie, na północ i tak dalej. Natomiast, natomiast tak jak mówię, nie spotkałem się z, z przesiedleniami zza Buga do Wadowic. Jeśli już, to na pewno nieplanowanymi. Także tyle na ten temat mogę powiedzieć.
Transporty zza Buga, one jechały przez Wadowice, zza Buga umownie, generalnie z ziem wschodnich. One jechały przez Wadowice, przez nasz powiat, ale nie były przeznaczone dla nas, one były przeznaczone do zasiedlenia ziem, z których wysiedlono wcześniej Niemców, tak jak pan profesor wspomniał, aczkolwiek kilkadziesiąt rodzin w Wadowicach zostało i, i po dziś dzień ich potomkowie tutaj mieszkają. Natomiast jeżeli chodzi o, o, o Wadowiczan, którzy emigrowali, no to pan profesor użył określenia Żywiec i Wadowice, ja go znam w wersji Bochnia i Wadowice wyszabrowały Świdnicę, dlatego że prawda jest taka, że część, część, no tak jest, właśnie taka bardziej dosadna, ale to dlatego, że część z tych ludzi, którzy wyjechali na ziemię zachodnie, nie zawsze się tam zaaklimatyzowała, a, a zdobywszy trochę mienia po niemieckiego bardzo często wracała i zresztą w którymś momencie mm, władza, władze ludowe ustanowiły taki specjalny kordon na dawnej granicy polsko-niemieckiej, gdzie posterunki kontrolne milicji, wojska i, i bezpieki przy drogach kontrolowały przejeżdżające samochody i pociągi i sprawdzały, kto i co przewozi.
To już jest wersja ostrzejsza.
Mimo że my jesteśmy w miejscu dość odległym od dawnej granicy przedwojennej, w Wadowicach na stacji też taki posterunek kontrolny funkcjonował, kontrolował transporty kolejowe. Między innymi pod tym kątem, kto i co przywozi z ziem tak zwanych odzyskanych.